Kim pani jest, Marian? Odłóż moje pulpeciki i powoli się odwróć. To ja. Co? Ale jak? Co? Jest ko? Jak? Jak dwoje ludzi się bardzo kocha, to wiem, jak powstają dzieci, wyobraź sobie. O. Ale skąd ty masz włosy? Skleiłaś taśmą? Nie, to moje. To jak to zrobiłaś, że tak szybko odrosły? To nie ja, to moja szauma. Co? Przecież ty tego nie używasz nawet. No tak po prostu. Jak po prostu? W Turcji byłaś? A po co miałam lecieć do Stanów? Oj, no tak po prostu, czemu się czepiasz? Bo po prostu chcę wiedzieć, jak ci tak szybko odrosły. No po prostu manifestowałam mocno. I jak się obudziłam, to już były. Kłamiesz. No nie kłamię. Mów, jak to zrobiłaś. Mówię ci, że to nie ja, tylko moja szauma. Trauma. A jak mi zaraz nie powiesz, to będzie jeszcze też trauma. Prawdę mówię. Masz mi dać namiary na tego fryzjera. Nie ma żadnego fryzjera. Nie ma? A wiesz, co będzie? Co? Szlaban. Mamo, ja nic nie zrobiłam. Dopóki mi nie powiesz, masz